Sierpień tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Świat wstrzymał oddech. Pod Ossowem rozegrał się jeden z kluczowych momentów Bitwy Warszawskiej, cudu nad Wisłą. Tu, gdzie ziemia nasiąkła krwią bohaterów, zrodziła się legenda o odwadze, poświęceniu i niezłomnej wierze w wolność.
Bitwa Warszawska rozgrywała się na czterdziestu tysiącach kilometrów kwadratowych. To wielka, zwycięska bitwa, która składała się z kilku etapów. I kluczowym etapem była obrona Przedmościa Warszawskiego. W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku bolszewickie dywizje wręcz ścigały się, która będzie pierwsza w stolicy Białej Polski.
Obchody rozpoczęła poranna modlitwa przy krzyżu, gdzie poległ ksiądz Ignacy Skorupka, symbol odwagi i duchowego przewodnictwa narodu.
Nawet gdybyśmy nie wiadomo jakie zabezpieczenie uczynili, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy, o, o logistykę, o pomysłowość dowódców i tak dalej, to tylko działa do pewnego stopnia. Natomiast tutaj chodzi o to, aby mieć pomoc z wysoka. Kiedy czytamy, ale tak z, z pogłębieniem trochę większym, dzieje naszej historii, to widzimy, że wszystkie te wielkie zwycięstwa, one były odniesione przede wszystkim ze względu na to, że była świadomość i była wiara i też wysokie morale i to, że, że człowiek jest zdolny w ważnych sprawach wznieść się na wyżyny. Nasza siła, nasza moc, nasza mądrość jest od Boga i trzeba o tym pamiętać.
sto pięć lat temu podczas walk pod Ossowem poległ ksiądz Ignacy Skorupka, kapelan ochotników z Legii Akademickiej. Swoją codzienną, niestrudzoną pracą duszpasterską budził w żołnierzach wiarę w zwycięstwo.
Ostatni byli ochotnicy. Ochotnicy z dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty, reprezentujący wszystkie klasy społeczne Warszawy. Byli to w dużej części młodzi chłopcy. Ich kapelanem był ksiądz Ignacy Skorupka, który poległ z krzyżem w dłoni.
Jedyne, co było przekazywane w rodzinie, to z mamą. Zawsze chodziłyśmy na cmentarz na Powązki do stryjka. Chodziłyśmy na Powązki i zawsze dla mnie było niesamowite, że mnóstwo świateł przy grobie, czyli ta pamięć była. Potem z czasem, jak zaczęłam dorastać, no to w rodzinie było przekazywane, bo w szkole nic się na ten temat nie mówiło.
No i później im bliżej tego wieku już, co teraz jest, to tym więcej właśnie takich doświadczeń, między innymi dzięki i też temu miejscu, dzięki ludziom też, którzy kultywują to, którzy mieszkają na tym terenie i którzy są właśnie blisko tego miejsca.
Dla nas, mieszkańców powiatu wołomińskiego, Bitwa Warszawska, niczym dla warszawiaków Powstanie Warszawskie, jest pewną świętością. Dlatego czujemy się w obowiązku, aby dbać o pamięć bohaterów tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Dlatego każdego roku licznie uczestniczymy w obchodach tejże bitwy i zapraszamy do tego, żeby mieszkańcy licznie oddawali hołd bohaterkom i bohaterom, którzy przelewali krew za naszą wolność.
W samo serce obchodów wpisały się wzruszające pieśni patriotyczne i uroczysta msza święta w sanktuarium Matki Bożej Zwycięskiej. Modlitwa za poległych i przyszłe pokolenia zgromadziła setki serc.
Jak musi być silny naród, żeby sobie poradził z taką rzeczywistością nowych, bolesnych przeżyć, nowego, bolesnego brzemienia, które trzeba podjąć. I skoro zaczęliśmy rozważać o sile odradzającego się narodu i to, że był mocen zwyciężyć, to co było i powinno być atutem tego narodu. Trwała praca nad formacją doczesną i duchową obywateli, co prawda nieistniejącego państwa, ale istniejącego i dumnego narodu.
Na ossowską ziemię, obficie zroszoną żołnierską krwią, wzywam wszystkich żołnierzy polskich z oddziałów regularnych i ochotniczych, którzy na linii Bugu i Narwi powstrzymali nacierające oddziały armii bolszewickiej. Stańcie do apelu!
Oddano hołd tym, którzy ofiarowali życie dla niepodległości. Delegacje instytucji państwowych i lokalnych oraz przedstawiciele środowisk patriotycznych złożyli wieńce na cmentarzu, gdzie spoczywają prochy poległych w bitwie.
Jest to, szanowni państwo, przepiękna karta, która została zapisana w dziejach Polski, ale także jest to opowieść o ludziach.
Podziękuję panu staroście Arkadiuszowi Werechlichowi za to, że te obchody cały czas są kontynuowane. My tutaj potrafimy, mimo tego, że przecież stoimy tutaj i mamy różne poglądy polityczne, często pochodzimy ze zwaśnionych obozów politycznych, potrafimy tutaj razem stanąć i razem świętować tą wielką wiktorię.
To na nas dziś tu obecnych spoczywa obowiązek przekazywania wiedzy o bohaterstwie oręża polskiego, o zwycięstwie, spektakularnym zwycięstwie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Wieczna chwała bohaterkom i bohaterom tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Cześć ich pamięci.
Na polach Ossowa ożyła historia. Zawody kawaleryjskie przypomniały o polskim żołnierzu, który nie tylko walczył, ale i inspirował. To żywa lekcja patriotyzmu dla najmłodszych.
Dziś odbywają się dwudzieste Mistrzostwa Formacji Kawaleryjskich w Ossowie. Są to zawody sekcjowe po cztery konie i są złożone z trzech konkurencji. Cross, skoki przez przeszkody terenowe, potem będzie lanca i szabla. I z tych trzech konkurencji wyłonimy najlepszą sekcję czteroosobową i najlepszego kawalerzysty całych zawodów.
Po oficjalnych uroczystościach nadszedł czas na wspólne świętowanie. Festyn letni Ossów dwa tysiące dwadzieścia pięć przyciągnął tłumy mieszkańców i gości. Historia spotkała się tu z radością, muzyką i lokalnym smakiem.
Pierwszy raz jesteśmy tutaj. No nie wiem, jakoś taka natchnienie było, żeby gdzieś ruszyć i do tego Ossowa. No i tu przyjechaliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni, nie spodziewaliśmy się, że takie tutaj jest, to jest duża uroczystość. Ładne to jest, budujące. Więcej młodzieży powinno tu przyjeżdżać na lekcje historii.
sto piąta rocznica Bitwy Warszawskiej, zwanej Cudem nad Wisłą. To dla mieszkańców gminy Wołomin, ale także Zielonki i Kobyłki bardzo ważna data i bardzo ważne święto.
Ossów to nie tylko miejsce, to symbol. Tu historia łączy pokolenia, a wspólnota nabiera prawdziwego znaczenia.
sto piąta rocznica Bitwy Warszawskiej to dzień dumy, pamięci i nadziei.
Wydarzenia związane z Bitwą Warszawską są bardzo ważne dla mieszkańców powiatu wołomińskiego. Od samego początku, czyli już sto pięć lat temu, to mieszkańcy zaczęli kultywować i dbać o pamięć tego wydarzenia, które miało miejsce na tej ziemi. Do dnia dzisiejszego lokalne samorządy, nie tylko gmin, które znajdują się na tych terenach, ale również całego powiatu wołomińskiego, kultywują tą pamięć i przez lata dążyły do tego, by właśnie w tym miejscu powstało Muzeum Wiktorii, Muzeum Zwycięstwa, upamiętniające wydarzenia związane z Bitwą Warszawską, cudem nad Wisłą. To się stało. Dzisiaj mamy bardzo radosny dzień, ponieważ już jutro to muzeum zostanie otwarte. To jest bardzo ważne dla naszych mieszkańców, ponieważ jest to zmaterializowanie marzeń, marzeń wielu pokoleń o tym, żeby to miejsce właśnie w ten sposób zostało upamiętnione tym oto muzeum.
Z całego serca dziękuję wszystkim mieszkańcom powiatu wołomińskiego, ale również z Mazowsza i całego kraju za to, że tak licznie uczestniczyli w sto piątej rocznicy Bitwy Warszawskiej.